Dzisiaj czwartek, dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dziesiątego roku. Ponad tydzień temu o godzinie siódmej nad ranem spod parkingu pod opactwem benedyktynów w Tyńcu wyjechały dwa autokary, które zawiozły grupę młodzieży na szesnasty wyjazd wakacyjny organizowany przez ojców benedyktynów. Celem tegorocznych wakacji tym razem stały się warszawskie Bielany. Po dziesięciu dniach pobytu w stolicy postanowiliśmy spytać kilku kolonistów o to, co sądzą o tegorocznych wakacjach. No to jak wam się podoba w tym roku na wyjeździe?
Było bardzo fajnie. Dużo wycieczek. Ale dobry ośrodek jest.
Fajny jest.
A dlaczego?
No nie wiem, bo są fajne rzeczy.
A co się najbardziej podobało?
Mm, noce.
Jest bardzo fajny, jest dużo zajęć, nie nudzi się.
Zajęcia, y, zajęcia sportowe, y, wychodzenie na pole.
Mimo tego, że ośrodek wypoczynkowy, w którym zatrzymał się tyniecki wyjazd wakacyjny, leży blisko centrum, otoczeni przez lasy koloniści zdają się nie odczuwać obecności wielkiego miasta. Każdego dnia każdy uczestnik wyjazdu znajdzie coś dla siebie. Rozgrywki piłki nożnej, warsztaty taneczne, wizyty na basenie, w zoo czy w Muzeum Powstania Warszawskiego to tylko nieliczne z atrakcji, których mogli doświadczyć wypoczywający. Znamy zdanie kolonistów, a co o samym wyjeździe myślą wychowawcy? Zobaczmy.
Bardzo sympatyczny, dużo żeśmy na pewno zobaczyli, no trochę męczący, dużo biegania po schodach. No i młodzież robi co może, ale generalnie rzecz biorąc jest sympatycznie i fajnie.
No, wyjazd do Warszawy jest o tyle zawsze atrakcyjny, że Warszawa jest Warszawą. Nie będzie może tak szybko okazji, żeby Warszawę zwiedzić. Mieliśmy szansę zobaczyć wiele. No ja jestem zachwycony, po pierwsze Muzeum Wojska Polskiego, bardzo mi się podobało. No i rewelacja to, to Muzeum Powstania Warszawskiego. Dobrze, żeśmy tutaj przyjechali.
No co pan myśli o klimacie, jaki tutaj panuje?
Klimat warszawski, jeśli chodzi o klimat Kolonijny klimat, jest to zamknięty ośrodek.
Kolonijny.
My jesteśmy często przyzwyczajeni do ośrodków takich szerszych, w domkach mieszkaliśmy i tak dalej. No ale te warunki, które tu są, są właściwie bardzo dobre. Wszyscy są razem. To nie jest zła propozycja na wakacje, tylko że po prostu trzeba często stąd wyjeżdżać, uciekać, a pogoda jak jest czasami trudna, no to troszeczkę się tam lokujemy w ośrodku, prawda? Ale jak jest pogoda ładna, no to już nas nie ma, wszyscy gdzieś uciekają.
E, Tegoroczny wyjazd e, mi się bardzo podoba, e, właśnie ze względu e, tych programów, które są realizowane, które są w bardzo fajny sposób e, angażujące e, nasze dzieci. E, Także jestem bardzo zadowolony e, i oby tak dalej było e, w przyszłości.
Jednak wyjazd wakacyjny z mnichami z Tyńca to nie tylko zabawa, to również okazja do odnowy duchowej. Każdy posiłek rozpoczynamy modlitwą, co wieczór gromadzimy się na mszy świętej, a dzień kończymy tak zwaną świeczką, podczas której spotykamy się w pełnym gronie, słuchając przemyśleń na dany dzień i ogłoszeń. Następnie puszczamy sobie iskierkę. Całej świeczce towarzyszy oprawa muzyczna. Koloniści śpiewają dwie piosenki, Cichy za- zapada zmrok oraz Witaj Królowo, które zgodnie z panującym na koloniach od wielu lat zwyczajem są nieodłącznym elementem ostatniego w danym dniu spotkania. O powiedzenie kilku słów na temat aspektów duchowych związanych z kolonią wraz z benedyktynami poprosiliśmy kierownika wyjazdu, brata Jarosława Korcza.
Wakacje, rzecz jasna, em, rekreacja, edukacja, sporo patriotyzmu w tym roku, ale to też, jako że kolonie i wakacje z benedyktynami, to również aspekt duchowy. Codzienna msza święta wieczorna, scalająca nasz dzień. I w tym roku pewna innowacja. Pierwszy raz zaprosiliśmy kapłanów i księży z Warszawy, bo tu w Warszawie na Bielanach jesteśmy. Żaden z naszych ojców, jak to było wcześniejszą tradycją, ojców benedyktynów z nami nie pojechał. I zaprosiliśmy księży, profesorów z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, jak również był i dominikanin, salezjanin i inni księża stąd pochodzący. A mówili oni o dziesięciu przykazaniach. To taka seria, która ma spowodować zasianie pewnego ziarna, które ma przez cały rok później kiełkować. Kazania i te katechezy, mam nadzieję, że były interesujące dla uczestników, a kaznodzieje robili to naprawdę w sposób ciekawy i zajmujący. Jest naszą nadzieją, moją i brata Joachima, że wyda to naprawdę wspaniałe owoce w nadchodzącym czasie.
dziesięć dni już za nami. Miejmy nadzieję, że tegoroczny wyjazd wakacyjny zapadnie nam wszystkim w pamięci tak jak poprzednie. Relacje fotograficzną z naszych wakacji możecie znaleźć na w w w kropka wakacjetynieckie kropka p l. Dla Telewizji Kolonijnej Bartłomiej Werewka.